Śledztwo prokurator Karoliny Karpickiej zdecydowanie się rozwija. Okazuje się, że w ciągu ostatnich czterech miesięcy zginęła cała czwórka podoficerów, podkomendnych Jakuba Rajcherta w P R L. Zgony wyglądają na samobójstwa i nieszczęśliwe wypadki, ale czy są nimi w istocie? Czy w śledztwie pomoże znakomity prawnik profesor Andrzejczyk, kiedyś wykładowca Karoliny? Kolejny odcinek najnowszej powieści Marcina Wolskiego. Czyta autor.
Cyngiel Temidy. Rozdział czwarty. Niebezpieczne związki. Część pierwsza. Karolinie przyśnił się Rajchert. W wysokich butach ze strzelbą na ramieniu chodził po podwórku jej kamienicy, tak jakby wypatrywał zwierzyny łownej. Musiał wyczuć jej obecność. Raptownie się odwrócił i wyciągając ku niej krogulczy paluch, warknął. Dlaczego nie zauważasz tego, co oczywiste? Postanowiła zauważać. Do rana przeanalizowała wszystkie dotychczasowe wyniki, a potem zamówiła się do naczelnika, który zwykł pracować mimo wolnych sobót. Burski czekał na nią zaciekawiony. O co chodzi, pani Karolino? Mam nową hipotezę w sprawie Jakuba Rajcherta, powiedziała. Być może zbyt pochopnie uznaliśmy, że starszy pan został uprowadzony. A może daliśmy się złapać na przygotowany przez niego plan. O czym ty mówisz? Jeśli założyć, że postanowił zniknąć w taki sposób, żeby wszyscy uwierzyli w porwanie przez nieznanych sprawców? Kontynuowała. Usunął odciski palców, nie zabrał swego laptopa, pomyślał o paszporcie, no ale wiemy, że nie przekroczył granicy. W Zjednoczonej Europie nie ma granic. Jednak zostawił cały swój majątek, precjoza w sejfie, nie ruszył kont. Kto wie, jakie zabezpieczenia mógł mieć jeszcze ten skromny emeryt. I tak miał dużo więcej, niż wynikałoby z jego przebiegu kariery. Tylko dlaczego miałby pozorować własne porwanie? Przyjmijmy na chwilę roboczo, że zaplanował zemstę. Położyła przed nim kartkę z listą czterech martwych podoficerów. Na końcu dopisała nazwisko Krętka. Znikając, stał się nieuchwytny. A jeśli jeszcze oficjalnie uznają go za zmarłego, no to kto oskarży o zbrodnię nieboszczyka? Ponieważ naczelnika zamurowało, kontynuowała. Wszyscy tu zamieszczeni stracili życie przez ostatnie pół roku. W odstępach miesięcznych. Ginęli zawsze trzynastego. Wszystkie też zgony na pierwszy rzut oka wyglądają na nieszczęśliwe wypadki. Ale przecież równie dobrze mogły być morderstwami. A kim niby mieliby być ci ludzie?
Przeleciał okiem listę, nazwiska, adresy, ostatnio wykonywane zajęcia. Hurtownik tekstyliów, przewodnik turystyczny, właściciel stawów hodowlanych, sprzedawca starych militariów. No, zaiste, nieszczególna to kolekcja. Podejrzewam, że kiedyś stanowili tajną grupę, która w P R L-u dokonywała zbrodni na zlecenie reżimu. Science fiction, Karolinko. Naczytała się pani zbyt dużo marnej literatury. Komando śmierci, tajni zabójcy. A gdzie najmniejszy choćby dowód, który mógłby to potwierdzić? Równie dobrze rzekomy oddział morderców zebrany z kilku jednostek mógł być ekipą remontową wykonującą lewe usługi na rzecz czerwonej burżuazji. A zresztą, gdyby nawet byli fachowcami od mokrej roboty, z jakiego powodu rzekomy dowódca miałby zabijać swoich podkomendnych? No, pani Karolino, wygłupiłbym się, autoryzując takie śledztwo. I dlaczego jeszcze dokleja pani do tej grupy Krętka? W P R L-u mógł być ich kasjerem, przeprowadzać pieniądze na tajne operacje. Równie dobrze można by mnie uznać kardynałem in pectore. Wszystko to razem nie ma najmniejszego sensu, panno Karolino. Zreasumujmy. Wedle pani przed trzydziestu laty miała działać jakaś zbrodnicza grupa, która potem na trzy dekady zawiesiła swoją działalność, wszyscy ułożyli sobie życie i nagle jeden z nich zaczyna mordować pozostałych. Jaki mieliby powód? Odkryli jakiś skarb i nie chcieli się podzielić? Może ktoś chciał zacząć sypać. I co by się stało, gdyby nawet przyznał publicznie, że któryś z nich, albo nawet wszyscy zabili tego lub owego księdza? Przecież nastąpiło przedawnienie. Niech się pani nie ośmiesza, dziewczynko. Strapiona nie bardzo wiedziała, co powiedzieć. Ja y, powiedziałam, że to tylko robocza hipoteza. Chciałam się dokładnie przyjrzeć tym ludziom, ich rodzinom, y, zweryfikować dotychczasowy przebieg śledztw. No, coś znajdę. Burski przestał się uśmiechać. Można się pani tym zająć po godzinach pracy. Mimo wolnych dni mamy zbyt wiele prawdziwej roboty. A właśnie, zastanawiałem się, komu to dać. W blokach na Marysinie znaleziono parkę dzieciaków, które nie żyją prawdopodobnie wskutek przedawkowania. Proszę się tym zająć, na szybko. Więc się zajęła. Może gdyby była Szekspirem, protokół stałby się nowym Romeo i Julią, ale nie była. W historii nie znalazła ani dramatycznej waśni rodowej, ani romantycznej miłości zakończonej skokiem z wiaduktu na ulicy Marsa wśród żarliwych zaklęć, że tylko śmierć ich rozłączy. Trafiła wyłącznie na przedmiejską nudę i podłego gatunku amfę rozprowadzaną przez ukraiński gang. Wieczorem wydzwoniła Gruszkę. Historyk był wyraźnie nie w sosie. Jego żona wprawdzie wróciła, bo nie miała dokąd pójść, ale wszystko wskazywało, że to, co pękło, już się nie sklei. Potrzebuję twojej pomocy, powiedziała Karolina. Sama nie dam rady. Musimy się spotkać. No, nie bardzo mogę. Usypiam Zosię. A jej matka? Teraz jej nie ma. Ale nie opowiada się, dokąd wychodzi. Oczywiście mogłabyś przyjść do mnie, tylko wiem, że nie bardzo ci wypada. Dobrze, przyjdę. Teofil mieszkał w wielkim, śmierdzącym bloku, w którym obszczana winda robiła wrażenie, jakby w każdej chwili jej podłoga miała się zapaść. Za to samo mieszkanie przypominało oazę śródziemnomorskiej kultury na tle azjatyckich nieużytków. Każdą ścianę wypełniały książki, znajdowały się nawet na półkach ponad drzwiami i wcisnęły także do kuchni. Karolina streściła mu swoją rozmowę z profesorem Andrzejczykiem, przedstawiła hipotezę wywracającą na opak ich dotychczasowe koncepcje, wreszcie opisała reakcję Burskiego. Kutas, skomentował krótko. Przez grzeczność nie zaprzeczę. W każdym razie mocno mi utrudnił prowadzenie śledztwa. Chciałabym pojechać w teren, powęszyć wokół ofiar naszego seryjnego samobójcy, a wydaje mi się, że nie wytknę nawet nosa z Warszawy. Ja też jestem uziemiony, przyznał ze smutkiem Teofil. Nie zmienia to w niczym faktu, że Burski miał sporo racji, zwracając uwagę na słabe punkty twojej konstrukcji. Na przykład jakie? Rzuciła czupurnie. Przede wszystkim motywy. Zaczął Teofil, ale urwał. Zgrzytnął bowiem zamek w drzwiach i do mieszkania wkroczyła atrakcyjna blondynka. Krystyna! Poderwał się ze stołka i ruszył na jej spotkanie. Wyminęła go niczym mistrzyni slalomu i stanęła na wprost Karoliny. A co to za kurwa? Huknęła. Koleżanka z pracy. Pozwól, że ci wytłumaczę. Pani Gruszkowa nie czekała jednak na tłumaczenie. Zabieraj się stąd, szmato! Syknęła. Karpicka miała ogromną ochotę zdzielić ją w wymalowany ryj, ale uznała, że stoi to w sprzeczności z jej pozycją zawodową. Zabrała więc swoją teczkę i z godnością ruszyła ku drzwiom. Teofil chciał postąpić za nią. A ty dokąd? Żona silnie pchnęła go na ścianę, aż posypały się książki z najwyższej półki. Wystarczy, że się pierdolisz w naszym domu przy dziecku. Gruszka dopędził Karolinę pod przystankiem. Wielki krwiak pod okiem nadawał jego twarzy wygląd ulęgałki i dowodził, że obok innych zalet Krystyna miała jeszcze talent bokserski.
Przepraszam cię za ten incydent, ale to wszystko moja wina, jąkał się żałośnie. Twoja wina, że nigdy dotąd tego nie rozwiązałeś, syknęła. Tu machnęła na przejeżdżającą taksówkę, wskoczyła do niej i bez pożegnania odjechała w noc. W poniedziałek od rana zaczął się prawdziwy młyn. Policja przesłuchiwała środowisko zmarłych narkomanów, a pani prokurator musiała to nadzorować. Tymczasem w trakcie tej mordęgi dobiegł ją cichy brzęk es em es a. Rzuciła okiem na wyświetlacz. Madzia, notariuszka. Czy to przypadkiem nie twój profesor? Nie bardzo wiedziała, o co chodzi, ale na wszelki wypadek zajrzała do internetu w swoim smartfonie. Wiadomość wisiała na wszystkich portalach. Na kilku widniało nawet zdjęcie w żałobnej obwódce. Dziś w nocy zmarł światowej sławy prawnik karnista profesor Maciej Andrzejczyk, sędzia Sądu Najwyższego, wychowawca wielu pokoleń prawników. Ciąg dalszy nastąpi.